Ej, a lubisz ściągnąć? O, Bartek! Ciulu jebany. Daj! Skąd masz? Daj! No dobra. Dzięki. Jestem. No Bartek, no. No daj to!
Głosek królanki.
Dobra. Odpaliłem streama. Wyjdziesz. E,
Ale nie robisz jeszcze tą donate'a.
ej.
Pozdro! Dzięki za nominację. Pamiętajcie, aby wpłacać swoje
O, i takie pioseneczki możemy słuchać.
pieniążki. Link macie w opisie.
Wyłącz.
No i cóż.
Bo to ja się rozmawiam stary.
Odpaliłem streama. Wyjdziesz. E, e, live on na...
Ale nie robisz jeszcze tą donate'a.
Ej, wiem.
Pozdro! Dzięki za nominację. Pamiętajcie, aby wpłacać swoje
O, i takie pioseneczki możemy słuchać.
pieniążki. Link macie w opisie.
Wyłącz.
No i cóż.
Live on. E, na więcej osób top donate, donate Pokeball. Kanał Olsen Kacgej. Dobra, idziemy na klepę. Idziemy na klepę, idziemy na klepę.
Czym ty idziesz na klepę? Nie mamy itemów.
Ja mam.
A, no to se idź. Ja bym poszedł, ale no wiesz.
A, y, muszę wam tipli wysłać, no ta.
Musisz w opisie dać live'a.
Albo na czat.
W opisie.
No albo na czat.
Ale daj w opisie.
Ale nie mogę już.
No to opnij live'a i daj w opisie i włącz, serio. Nikt nie ogarnie, że jest na czacie, ja bym nie ogarnął. Albo bym pomyślał, że jesteś upośledzony, jak nie masz w opisie.
Macie... Y... Albo off stream jeszcze na chwilę, na chwilę.